Tam. Dziś chciałem wam pokazać piestrzycę, ale jaka dokładnie piestrzyca, nie wiem, bo są podobne, jest kilka podobnych do niej, więc trudno mi tu odpowiedzieć. Jest to Helvella, ale dokładnie nie, nie powiem jaka. Możecie sobie zobaczyć. Jest taka miseczkowata na, na trzonku. <clears throat> Tu pokażę może tak. Zobaczcie, ma trzonek. Wszystkie owocniki mają trzonek. I ogólnie jest miseczkowata. Ale jaka piestrzyca, tego nie będziemy wiedzieć. Bez zbadania, ale to dorosłych owocników, a te owocniki mi się wydają jeszcze w miarę małe albo w miarę młode, więc ciężko powiedzieć. Ciemny brązowy kolor. Tak wygląda. Ale coś można zawsze wypatrzyć. Jako ciekawostka, jakaś helvella. Oznaczamy niejadalna. Nie wiemy dokładnie, co to jest. Chyba że ktoś mi podpowie z tego filmu, będę pytał, co to jest, więc może wtedy oznaczymy. Pozdrawiam.